Raz, dwa. Witam Państwa bardzo serdecznie. Za chwilę zobaczycie coś, czego jeszcze nie widzieliście. A jeżeli widzieliście, to sobie utrwalicie. Witam w programie publicystycznym Kropka nad i Ymlaut. Ale zanim zaczniemy, serdeczne brawa dla naszych kandydatów! Proszę pana, tutaj. Proszę pana, nie, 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 nie. Tutaj, tak. O. Proszę pana, tam koło kolegi. Tam są kamery. No, to jak już jesteśmy w komplecie, to myślę, że możemy się przedstawić. Kandydat numer 1 na imię ma? No śmiało, śmiało prosimy. No, śmiało, śmiało, prosimy się przedstawić.
Adam.
To pan Adam. Jakie jest pana hobby? Śmiało, śmiało.
A, sporty ekstremalne.
Widzę, że pan jeszcze taki troszeczkę spięty. To może takie pytanie dodatkowe. Jaka jest pana główna cecha charakteru, która wyróżnia pana wśród całego tłumu mężczyzn? No śmiało, śmiało.
A, jestem szarmancki.
Pan Adam jest szarmancki, wielkie brawa dla pana Adama. Kandydat numer 2, prosimy się przedstawić.
Cześć, jestem Waldek, mówią na mnie Waldek, jeżdżę tirem i umiem zmieniać biegi.
Jakie jest pana hobby?
Oczywiście ambitne, niezależne kino erotyczne.
Panie Adamie, pan nam się tutaj zawiesił chyba. Panie Adamie, panie Adamie. Już jesteśmy. To jak już się poznaliśmy, to ja przedstawię zasady naszego programu.
O, właśnie, właśnie.
Wybieram kategorię, panowie się zgłaszacie.
O, Boże, ty Boże!
Nie, nie, panowie się zgłaszacie, jak ja skończę zadawać pytanie.
Aha, skończy pan?
Tak. Nie, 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 nie. Wybieram kategorię, panowie się zgłaszacie. I wtedy, rozumiemy się? Wybieram kategorię, zadaję pytanie, panowie się zgłaszacie. To jest jasne?
Znaczy, to jest ciemne.
Może pan powinien okularki podnieść.
O, teraz jest jasne. Ciemne, jasne, ciemne, jasne, ale bajer! 6 lat mam te okulary, teraz się dopiero skapnąłem. Ja, ale czad, ciemne, jasne. To ja poczekaj, to małotra gdzieś startowałem.
Panie Adamie, pan nam się tutaj zawiesił znowu. Panie Adamie, tutaj.
O, jest pan?
Cały czas.
A gdzie pan był?
A więc pierwsza kategoria. Pierwsza kategoria to stolica Polski.
7, 7, 7, 50, daj, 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 daj!
Panie Adamie, to nie jest taniec z gwiazdami. A tak poza tym to jest dopiero kategoria. Pytanie z tej kategorii
Miasto było wytłumaczone.
dopiero pójdzie. A więc kategoria stolice Polski. Jaka jest aktualna stolica Polski? Pan Waldemar był oczywiście pierwszy. Widzę, że rodzina przyjechała.
Ej, kurde, z poprawczaka.
Prosimy.
Proszę.
Poprosimy o odpowiedź.
W takim razie poproszę odpowiedź.
Nie, nie, proszę pana, ja zadaję pytanie, pan odpowiada.
A, to już odpowiadać trzeba.
Tak.
W takim razie stolica Polski, taka, że na dziś Azerbejdżan, brawa!
Nie, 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 Azerbejdżan nie.
To już Azerbejdżan nie?
Azerbejdżan nigdy stolicą Polski nie był.
A, to zmienili?
Stolicą Polski jest Warszawa. Zostawmy to może i przejdźmy do następnej kategorii. Następna kategoria to literatura.
Osiem, Panowie,
To jest dopiero kategoria.
A, ale pan cysterny.
A więc kategoria literatura, a pytanie brzmi, jaka jest aktualna, gdzie mieszkał Zbyszko z Bogdańca?
Makao!
Pan Adam oczywiście pierwszy.
Ej, mistrzyniu, a Makao wie wszystko.
Ale pan Adam zgłosił się pierwszy.
Ale Makao wie wszystko.
To w takim razie pan Adam miał kuku.
A nie, to soreczki.
Poproszę o pytanie.
Gdzie mieszkał Zbyszko z Bogdańca?
Poproszę o pytanie.
Gdzie mieszkał Zbyszko z Bogdańca? Znak zapytania.
Nie trzeba krzyczeć. Będę odpowiadał. Zbyszko z Bogdańca mieszkał w chacie wuja Toma.
Nie, nie.
Pewnie, że nie, myśmy tam dziwkiem graty wywozili, teraz ma domek na prerii.
Panie Waldemarze, to w takim razie co z Jurandem?
Jurand to tam z jeździ.
Dobrze. Tak, panie Adamie?
Proszę pana.
Tak.
A ile już pan punktów?
0.
Kto prowadzi?
Jest remis.
Zero? To ja muszę walczyć. Okej, koło, dawaj to pytanie.
Kategoria botanika.
Poproszę polskie grzyby łazienkowe za 300.
Proszę, proszę, pan się tak wyrywa, pan na pewno zna pytanie, zna odpowiedź, co tam?
Poproszę o pytanie.
Pan na pewno zna pytanie.
Przepraszam się pan.
No i co?
Tylko.
Siadła, siadła, była jak nic, sobie poprawkę wiedziała.
Panowie, to jest poważny program.
No, był do czasu, kiedy myśmy tu nie przyszli. A propos własny program. Są jakieś pytania z tirów?
Nie.
A z tirówek?
Też nie.
Cholera, niepotrzebnie się uczyłem.
Zostawmy to może i przejdźmy do ostatniej kategorii. Ostatnia kategoria to niespodzianka. Co to jest? Kamikadze.
Ja wiem. Siebie pan.
Prosimy, panie Waldemar.
Jednak.
Tak.
W takim razie kamikadze to jest jak nas u nas żółty krasy kurde skarżyska.
To ma być kamikadze?
On kierował siedzenia pasażera, jeszcze teraz kierował. Spróbuj, spróbuj, cwaniaczku, no.
Tam takie kamikadze. Ja to się kiedyś kochałem bez prezerwatywy.
O, szacuneczek.
Ja już może panom podziękuję.
To teraz do kasy.
Tak, chorych.
O, ja to drogo.